Karabin blasterowy był, ale to... To nie, nie, dobra, masz rację, nie było do kart.
Nie no, E E trzy w ogóle nie dają. Dobra, jestem już w grze. E, e, na lewo, nie? Klasykiem.
Need to capture a control point. Advance and push forward.
<clears throat>
Take the control point!
Dobra. O kurde!
Zajmujesz?
Dostałem. Dostałem właśnie z tego, z tej spluwy, którą chciałem zabić typa. Czaisz? Aha, ty jesteś tak... Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
O Jezu.
Skąd to? O kurde.
We're taking hold of a control point.
To ja ze statku ostatnio dostałem. Dobra, jestem. O kurde! Ze statku naparzają.
Były.
Jest, czarnuszki są jeden na wydmie po lewej i czarnuszek jest po prawej na statku. I póki ich się nie zdejmie, to będzie lipa.
Tak.
Control point capture is underway.
Chyba że idziemy na prawy punkt, zrobimy coś innego.
Poczekaj, no jestem teraz po lewej, no to co ci mam powiedzieć?
No.
Watch out for Imperials!
No i co, przejmuję czy nie?
Porny.
We're taking a control point.
Dobra, zabiłem go.
Dobra, przejmujemy.
E, kochanie, jeszcze godzinkę i już to nie pójdziemy. E, no teraz nie bardzo mogę, ale za chwileczkę ci podam, dobrze? Tylko zginę. My to przejmujemy w końcu, czy nie?
Tak. Ale mnie pierdolną. Stacyjnego. Cwaniaka.
No jak go mogłem nie zabić? On był jeszcze poza tym? Nie wierzę, nogi miał tutaj.
No nikogo jeszcze nie utrafiłem, nie? To jest dramat, a ja...
A chciałbyś, rozumiem. Jakąś broń miałem masowego rażenia. Dobra, rządzimy. Przejmujemy to, jedziemy z dziadami.
We're taking over a control point.
Pią, pią, pią jest. Holy Grenade?
O kurde! Ale z flanki nas, ten, z, z tej skarpy tam ciachają nas. Ale przyjęliśmy chyba, co?
O.
Dobra, idę na prawy.
We're taking hold of a control point.
Jestem na prawym.
Dobrze, Arek, dobrze. Ja troszeczkę...
Niedobrze.
Niestety...
Kurde, nie wiem skąd przyjdą łajdaki. Idzie. Ulala. <clears throat> Z łapy mi piznął. Jestem koło ciebie. Kampisz? O kurde.
No, bo muszę...
O kurde. Ty, ale koleś tu siedzi na flance u nas. Dobra, jeden na, na, na ten, na prawą stronę. Pierdoczę.
Dobra.
Jest łatwiej. Znaczy na lewą, tfu, co ja ci mówię.
Tak?
Mamy to cztery. Czterech.
Our forces have taken over a control point. Let's take the fight to the Empire.
Próbuję użyć skoku, ale jeszcze się nie naładował. Dobra, jest. I też idę na lewą stronę, wiesz? Był?
Ja próbuję, kurwa, wszystko jedną bronią walić.
Właśnie jest problem, że jak się nastawiasz na coś, to potem nic nie wychodzi, wiesz?
We're taking possession of a control point.
Dobra, zabiłem go. Niechcący, ale go zabiłem. Musimy to przejąć. To jest podstawa. A to nasz.
Control point captured.
No, kurde, no nie miałem skoku. Imploda pozamiatał mnie.
Aha.
Gdzie oni są, łajdaki? A, dobra.
We're capturing a control point.
No, a czemu on nie chciał zginąć? Niesamowite. Ja pierdoczę, ty. Co tu się dzieje? Nie mogę się odnaleźć.
Taniec.
Nie, naprawdę, jest źle. Tą bronią nie umiem grać, wychodzi na to. Dobra, A, A T S T rozwalone.
Arek, uważaj. Dobrze.
Dobra, zabity? Przesunęliśmy?
Ja, ja, ja. Przesunęliśmy.
Teraz ten, ten ost-, ostatni punkt teraz będzie?
Tak.
No kurde, czemu on nie wchodzi na to? O fuck, o fuck. No i pięknie. No i pięknie. Ale serii nie ugram tą bronią. To jest masakryczne, wiesz? Bym musiał faktycznie nie pomagać drużynie, tylko się skupić w zasadzie na kampieniu.
To fakt.
Nie? No chyba tak zrobię. No niestety, przykro mi, Marcinie.
Dobra, serię precyzyjną mam już jedną.
No żartujesz, nie wkurzaj mnie.
Tak.
Siedzimy na punkcie tam u nich?
Jeszcze daleko do tego, ale...
Dobra.
Ach.
No nie, no zabili mi go! Ale wy nie możecie szybciej zabijać niż ja, bo to, wiesz, to się tak nie ugrywa wtedy. Asysty, ja nie potrzebuję asyst, stary.
Trzy,
<clears throat> O matko, coś wybuchło. Matko, coś wybuchło. Ale wyjątkowo sprawnie weszliśmy do nich na punkt, wiesz?
Tak, to fakt. Dwóch muszę dojebać.
O ja. Ilu jeszcze?
Muszę dwóch zajebać tam, żeby... Tak.
O kurde! dziesięć życia mam. A T S T słyszę? Dobrze? Dobrze słyszę?
No.
No dobra, udajemy, że go nie widzimy. A on nas nie widzi. O fuck, ale mnie posmerał.
Jeszcze kurwa jednego, jeszcze jednego.
Oj, dostałem. Zabili mnie, Marcinie drogi. A ile mi brakuje, jakbyś tam zerknął, jakbyś chciał?
A co musisz ugrać?
No serię.
Już, Arek, już, już, już. Bo ja wiem, że mi jednego brakuje.
No to ładnie idziesz. To już dwie byś miał machnięte.
Ja, jedne, jeszcze masz dziesięciu zabitych.
No ale to wiesz, to tam nie ukrywam, że paru... O kurde.
To jest...
No strzelają łajdaki, wiesz?
Pięknie. Wykonałem.
No ja... Chcesz usłyszeć zazdrość w moim głosie?
piętnaście, piętnastu w jednym meczu precyzyjnym. O to mi chodziło.
A to piętnastu trzeba?
No bo tam w jednym zleceniu, nie?
A.
To to już mam. Teraz już się mogę nastawić na pomoc drużynie. <laughs>
Nie, poczekaj, nie pomagaj im, ja chcę ugrać.
Dobra, co musisz?
O fuck, jak mi piznął z shotguna. A to jest te, trzeba by czymś mu piznąć, nie uważasz? Idę po ten, może jakieś będzie rakieta? Wziąłem to czy nie? O matko! Aha, koleś tutaj za tym jest. Nieźle.
A, teraz mógłbym zmienić broń.
Na co?
Pamiętam. <clears throat> Chyba na ciężki blaster. Po prostu zwykle ciężki.
O kurde. Dobra, ja kampię. Znaczy próbuję. O fuck! No nie, no czemu on tam wyszedł? Tam sprawdzałem, nikogo nie było.
Dobrze, że nam tak słabo idzie teraz, jest szansa na ugranie. E, ktoś mi żeton...
Ja nie.
A nie, myślałem, że ktoś mi podpierdzielił, ale na szczęście nie. A T S T widzę, słyszę. Gdzie jest?
O kurwa. Tu.
Gdzie on jest? Tu?
No to czekaj. Jeszcze chodzi?
Padł?
Nie, jeszcze chodzi.
O Jezu.
Już nie.
Uuu, yeah.
Zmieniłem rękę na rakiety i było boom.
I rozumiem, rozwiązałeś problem nam A T S T, tak?
Tak, problem rozwiązany. Chodzę teraz, już nie ma.
Ja chcę kampić.
Aaaa, strzel wywalę. Ale ładnie. <clears throat> Przejmujemy.
Kurde, nasi to ten, ja tak statycznie gram. O. Jest, serię mam jedną. Dla mnie to już sukces ogromny. A gdzie słyszałem?
<clears throat> Wyzywa dzieciaka, ten dzieciak taki biedny.
Biedny. Przecież każdy dziecko broi, nie?
Jo. Dwie minuty mamy i prawie
Be on alert. We're capturing the final control point.
Hmm. Dobra.
minuta trzydzieści. Powinniśmy to przejąć.
O fuck. No nie wierzę, że ja tak trafiam fajnie. O ja jego. Ale mam streeta stary. Mega street.
We're taking command of the last control point.
Ale ładnie.
Watch for enemy movement.
Jeszcze dwie serie, a ty jeszcze jedną pewnie, co?
Nie, znaczy tam... Ja już nie pamiętam, coś tam wykonałem, muszę zobaczyć.
Oj, ci powiem, że troszeczkę się męczę tym karabinem. O fuck. O fuck, naprawdę?
Idzie A T S T, co za gnój.
O, ty! Ty, faktycznie czarnucha nie widziałem, dopiero jak mi strzelił, to go przyuważyłem. A wybiegłem mu na twarz, nie? Gdzie jest A T S T?
Eee, celuję w niego rakietą.
No.
Poszła, ale nie trafiła. Po, po drodze trafiłem jakieś budynki głupie.
Pią, pią.
Ładuję.
piętnaście sekund, nie mamy wyjścia.
O kurde, przegrzało mi się! dziesięć życia koleś miał. A ja oczywiście nie trafiałem, bo balansował. dziesięć... O, przegraliśmy. Ofensywa była niezła, ale naprawdę, kurde.
Kurde, byłem na punkcie.
Pomogę wam. A czemu mamusia cię przytuła? Bo ja nie kwapiłem się. Wiem, syncio, wiem. Dobrze, synciu, proszę jeszcze to. Pa. Malwinka chyba będzie prasowała.
Uuu.
No.
To ja zobaczę, co to tam ubrałem.
Ale ci powiem, że tak źle nie było, tak dużo zgonów nie miałem, jak, jak to z gry wynikało.
No, no, no. <clears throat> Daj mi chwilę, tylko zobaczę, co tam mam.
Dobrze, ja już będę grał.
Dobra, dobra, w zasadzie ja, ty możesz.
Dobra, jakby teraz e, tu też się udało zrobić dziesięć zabójstw w tym, to by było zacnie miodzio super. Oni będą raczej chyba szli na lewy, nie? Punkt.
Stop the rebels from advancing. Hold our line of defense.
A czemu dźwięku nie było słychać?
No nie wiem.
Nie wiem, ja ten plecak to mam tak opanowany, że szok. Zawsze z... uderzę coś w nim i potem mnie odbije w drugą stronę. Chyba nie tak miało być.
Dobra.
O, słyszę, żaba idzie z nami.
Eee.
Dobrze jest. Żaby są fajne.
Znowu muszę dziesięciu precyzyjnym.
O kurde, dwóch zabiłem, ty! Pijemy.
Dobra, znowu trochę muszę pokampić, bo teraz kolejną serię muszę wywalić, czyli pięciu, nie? Nie, jeden.
Ale oni idą tak bez sensu.
Aha, to już trup jest. O kurde, strzela do mnie! Ale mnie piznął, ładnie to zrobił. No ci powiem, że najsik. Najsik. A dam radę to wziąć, czy umrę?
We are losing a control point.
Wiedziałem, że z tamtej mani przyjdą. Ale tutaj połowa naszej drużyny to kampi, wiesz?
Ba. Coś trzeba robić, nie?
Dwóch jest, kurde.
Może udałoby mi się dwudziestu dowalić.
Ale masz ambicje ładne.
The rebels are taking over a control point. You must stop them.
Ładnie, ładnie tu ktoś pojechał. O ja, mamy ten żabę. Okej, mieliśmy żabę.
They are taking over a control point. Move to intercept.
Fuck. Fuck! Uciekłem, stary mężczyzna prawdziwy, rasowy, uciekłem.
The rebels are taking over a control point. We must stop them.
Który?
No chodźcie, ja potrzebuję to ugrać, łajdaki. To co wam szkodzi poginąć w słusznej sprawie?
Eee.
O, Greenie przyleciał do naszych. No ja pierdoczę, czemu ten nasz tam był, no?
O jas, aero śmigasz.
Co jest? Oż ty! Dobra, zdążyłem zwiać stąd, a ty? A ciebie nie ruszyło?
E, nie ruszyło mnie, bo się odradzałem, może tutaj jest jakiś tam...
Dobra.
The rebel scum are about to
Mamy typa tutaj.
Ty, ale nie jest dobrze, że oni przegrywają aż tak, bo nic nie ugramy.
take a control point.
O, ja pierdoczę, ale zrypałem to. Nie, to też prawda.
Rozumiesz?
Nie, nie, ja cię rozumiem. Aj.
Stań przy partnerze.
Enemy units nearby.
O kurde!
We are about to lose a control point to the rebels.
O ja, dobili mnie.
Kurwa mać, nie jest dobrze.
A dobrze, dobrze, ale zobacz, oni, im dobrze idzie na szczęście.
Mam jeszcze...
Chociaż nie, dobrze im nie idzie. Potrzebuję jeszcze... Nie wiem ilu muszę jeszcze zabić, stary, ale potrzebuję to ugrać.
The rebels are taking over a control point. You must stop them.
Kurwa, jeszcze dwóch.
No ładnie masz. Ja nie mam takiego szczęścia.
O cholera. A pierd...
Co jest? Pią, pią?
Dobra, jeszcze jeden. <laughs> trzydzieści sekund.
O ja. Ale, ale leci koleś, ty.
No cholera, dwadzieścia sekund. dwadzieścia sekund. Uuu, zabrakło mi szczęścia.
Ja pierdoczę, ja tylko asysty zdobywam. O kurde. Ja tylko asysty zdobywałem. To jest chore jednak. Chora gra normalnie.
Patrz, zobacz, dziewięć.
Ja pierdoczę, no. A już pod koniec naprawdę asysta, asysta, asysta. Fakt, że byłem troszeczkę z tylca yy, i chciałem, chciałem sfregować tylko, nie?
<coughs> Trudno. Jedziemy z koksem.
No nic, podejmujemy wyzwanie i w następnej rundzie próbujemy dziesięciu pyknąć.
Tak.
Dawać punkciory. Kasa niestety potrzebna, nie?
No tak.